Chciałem nagrywać, to nie chciał.
A weź, bo ty wymyślasz jakieś pory.
Ej! Cisza, bo nagrywamy.
Teraz kultura, a nie rynsztok.
Teraz kultura ma być, a nie jak zwykle. Ej, ale przestań.
No to kultura widzę.
No ale już chyba wystarczy.
No ale już chyba.
Moja nieulubiona mapa.
Róbcie se, a ja będę sobie haki sabotować, bo takie mam zadanie.
Już to porobiliśmy.
No i macie.
Idzie spiritka.
No nie, no słyszę.
Aga jak zwykle stoi i kampi pod paletą.
No bo ja chcę, żeby ona tu przyszła, nie?
Mm-mm.
No ale, za, ale weź, odejdź, bo ju...
Poszła za Frodo.
Zablokowałeś mnie.
To Frodo idzie. Przestań marnować latarkę.
Nic nie idzie, żaden Frodo.
Już mówiłeś?
Masz, Francu. A czy ona słyszy, że jest sabotowałam hak?
Nie wiem, jak zależy, jakie masz umiejętności.
Żadne. Kto tu zaś jęczy? O Jezu, Grzesiu, ale mi, mnie zrobiłeś.
Mhm.
Dobra, naprawiam gen na.
Naprawiam genna.
Genna? Gehenna.
Zrobiła sobie tą kopię dziwną.
Proszę?
Mata.
Kopię sobie zrobiła.
No pięknie. Aga, jesteś super z robieniem genera.
Ło!
No ale pani, no ale trochę chyba już przesada.
Dobra, leczę się w piwnicy.
To się leczy w piwnicy?
Ja.
Latarka była w tym.
Czym?
O Jezus.
Ja naprawiam ten, bo żeśmy wszyscy zaczęli.
A ja się tak leczę szybko.
No i co zrobiłaś?
<clears throat> Mam botanikę.
No kurwa.
Ty kuro. <laughs> Ale ona jest taka połamana, okropna jest, nie?
Hmm.
Kurde, mogłam sobie ten hak
Fajna właśnie.
Załaś?
sabotować. Tylko... No ale przecież nagrywamy. Dzisiaj pół godziny straciłam na wyciszania.
Nie. To już...
Bez przesady.
Ale nie będzie tak, jak ty chcesz.
Co?
<laughs>
Ja lubię tak.
Jak?
Taką pucie.
Kulturalnie? Nie będzie nigdy. Ale wszyscy olali Agę, nie?
No widzę właśnie.
No chyba jest koło mnie, tak?
To i tyle było z wyciszania.
<clears throat> Picza.
Nie no. Nasz odcinek to będzie kre, kre, kre. Cały.
No ja już tak zrobiłem jeden, już wystarczająco.
Tragedia, nie? Ale Grześ co, leczymy się tu?
Ja cię leczę.
No lecz.
Leczcie się.
Dziękuję wam, moi przyjaciele.
<laughs> Ale to już nie pij tak szybko.
Nie no, ja bez tego. Piosenkę śpiewałam bez tego.
Czy ona idzie do mnie, czy co? To Zudiz dudni, ja myślałem, że to serce.
Nie powiesi cię tu przynajmniej tyle, wiesz?
Super, za mną jest drugi
Czemu nie?
Bo
hak.
Ale on się za dziesięć sekund odnowi, czy za piętnaście?
sabotowałam jej hak. piętnaście. Aha, ale myślałam, że ty leżysz. Dobra, nieważne.
No i nie trafiłaś.
W piwnicy z nią biegniesz?
No ale wiesz, jakby akurat teraz leżał i go podnosiła, no to by sobie nie powiesiła, no bo raczej by nie czekała, nie?
Zrobiłem generator w piwnicy.
Wiem, widzę.
Jezus, ale zawał.
Jezus, a te testy cały czas. Co sekundę.
Ja zapomniałem, że ona się tepie i nie widziałem i wyszła mi za plecami.
Ona jest straszna, ja nie lubię jej.
Ja wiedziałem, co ona zrobi, ale nie wiedziałem, że za plecami zawał dostałem.
Uff.
Wiggle, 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 tu, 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 tu.
Do szafki idę, za późno, no to już.
Proszę?
No już. Powtórzyć mam jeszcze raz?
Pójdę po ciebie, wiesz? On jej nie ma przy tobie, nie?
Mm, niby nie, ale nie wiem.
Coś kłamią.
Łamie.
Ciężko powiedzieć, gdzie ona jest.
No się zaraz tu terpnie, nie?
Ona jest przy mnie w ogóle.
Ja cię ściągnę od tego, z tego haka i ja sobie go z sobą. Nie, mam zegarek, także się nie bój.
Nie boję się.
A wiecie, że zegarek kiedyś działał zupełnie inaczej, teraz działa lepiej. Teraz działa przez tam te piętnaście sekund, na przykład niezależnie od tego, gdzie jest zabójca. Kiedyś trzeba było ściągnąć surwa w terrorze, żeby się włączył.
Tak było. Dawno temu.
To jest generator obok nas.
No, trzeba robić od razu.
Co ona nie wiedziałem, że ja gena kręcę?
A ona jest głupia.
No może ona chce nam specjalnie nam dać, bo ona tak w ogóle mnie olała ciepłym moczem.
No jak ona chce, bo żeś jej uciekał i nie dała rady, chłopie.
Nie no, przeszła metr ode mnie. Jak gen, gena kończyłem.
No to może nie widziała.
Widziała, no przypykło jej.
Mówię ci, zagraj kiedyś tym zabójcą, to zobaczysz, jak to jest. Że on, on nie widzi dołu w ogóle, on nie, jakby...
Mhm.
No ciężko jest.
Ile razy dlatego jak niesie surwa, to kucasz.
No ale to chyba słyszy y, gena, że kręcę.
Ale wiesz, ona może myśli, że to gdzieś indziej jest albo coś, no nie wiem.
Tak samo, że jej... No to nikt nie myśli już.
A, już dobra.
Ale wy... A, a totemy pewnie są jakieś.
Ja żadnego testu umiejętności nie mam, o co chodzi.
Nie masz testu?
Ja też mam rzadko.
Nie.
Ja mam cały czas.
Ja nie jednego.
No ja mam rzadko też.
A ja może przez tą skrzynkę też, bo ja te, te jakieś dodatki wzięłam i takie, że...
Ani jednego, przez cały generator nie miałem.
Ona tam lata chyba z Grzesiem się goni?
Mam pół latarki jeszcze tylko.
Tak.
Trochę ją pooślepiałem, jakby nie patrzeć.
Idzie, idzie. Gdzieś ty tam poszedł?
Ja?
Mhm.
Do generatora.
Ona tu była.
Ja wiem.
A wy kręcicie, tak?
Ja kręcę.
Ona gdzieś tu chodzi blisko, ja mam końcówkę.
Gdzieś poszedł do tego gena. Gdzie miałeś go?
Za szopą.
Za szopą, tak?
Stonehenge patrzy się na mnie.
<laughs>
O Boże.
Ona się gdzieś tu terpła.
No, gdzieś.
Właśnie, jest.
Ui.
Kurde, pizdzielec jeden.
No ty pipochoty.
Nienawidzę.
To będziemy szukać.
Chyba nie, bo idzie za mną.
Aha. Dobra, to idę tego gena skończę może, nie? Mi się uda.
A co dużo macie, czy nie?
Wiesz co, no więcej niż pół.
Mm.
Ja tu kręcę z Grześkiem też. On ma perka na kręcenie szybkie.
Aha, no to może to zostawię.
Może lepiej nie. Bo zostawiła ona mnie chyba. Albo się tepnęła, bo nie wiem.
Tak?
Nie, jest tu. A wyskoczył mi prosto na pysk, super.
Aha, super.
A, koło was jestem, chłopaki. Cieszycie się?
Chłopaky!
Akurat hak jest koło was.
No ale źle stoisz.
To źle stoi ja?
No źle. Było obrócone nie tą stroną, nie dało się podnieść. Znaczy oślepić.
Ona mnie nie lubi w tym meczu.
Aha, bramy można otwierać. No super czat, powiem wam.
Ale mi zerżniło.
Idziesz po niego, tak?
Pewnie jest nawet i zaraz będę leżeć i zdechnę.
Nie, żadnych naodetów nie będzie.
Pewnie tak.
Nie zgadzam się na takie gówno.
Będzie właśnie.
Gdzie były te bramy, to mi powiedz.
Ona się terpnie do bramy przecież, nie?
Gdzie masz... Gdzie masz adrenalinę, przepraszam?
No nie mam. To nie taka postać jest.
No to jak ty to? Ale trzeba cię uleczyć chyba najpierw.
Dawaj, Grzegorz.
Do halo, gdzie ty jesteś?
Ja mam botanikę, to trochę szybciej idzie.
A wy tutaj przyjdziecie, czy, czy iść do was?
Nie wiem, gdzie wy jesteście. Aha.
No przy bramie jesteśmy.
No, tego się domyślam.
No, nie wiem, gdzie jest brama, która.
Po lewej chyba tam.
<clears throat> No trzeba na obrzeża biegać, no bo się inaczej nie da.
Tu i na lewo trochę.
Ona taka była niedorozwinięta troszeczkę, ta killerka.
Wiecie co, poszukam tutaj jakiegoś takiego punktu. Ja.
Za szopą jest, powinna być za szopą.
Wiecie co, tutaj jest taki łuk z kamieni wielki.
O, totem jest. To rozwal go od razu.
Idzie tutaj.
Będzie pewnie nawiedzona ziemia i będziemy na hito.
To uciekajcie.
<laughs> Bo ona ma często.
Dobra, nie czekajcie, tylko idźcie.
Jak to? Jestem na hita, kurde!
Pożeracz nadziei. Mhm, to pewnie będzie to.
Kuźwa, wzięłam je spod bramy.
Dobra, rozwalaj to Tumberski.
Ja pitole.
No i już nie ma. Proszę bardzo.
Dobra robota, bo ona tu do niej idzie z hakiem.
No to troszkę za późno, przepraszam.
E, ale do piwnicy? Nie.
A widziała mnie, więc możemy zdejmować.
Cholera jasna. Co za
Widziała mnie.
A ciebie też widziała. Okej, ja mam zegarek, więc zdej...
biczy.
O, jest klapa w ogóle tutaj koło szopy.
Tak? Ona tu jest!
I tańczy dla mnie, uciekam do bramy, bo...
Ale ona mnie złapie.
Mhm.
Nie, bo masz jeszcze ten.
Cholera, a zegarek? A, a ten, a Tumberski? A ty to jak...
On jest jeszcze na...
<laughs> Się koło, coś kołowrotuje tam z nią. Wyszedłeś?
Jeszcze nie.
On jest na dwa hity, to co go obchodzi.
No to to. Aha. Nie, zrobiłam sabotowanie.
No Tumberski ma najmniej punktów, to musi robić, nie? Mm, od razu skoczył na pierwsze miejsce.
Mhm, nie ma już oglądaj.
Ja sobie wziąłem włas jeszcze.
Nie no, fajna była. Gdzie ona? Aha, ona miała czternastą, no to tak...
No to, to wciąż lepiej niż my.
No może ciężko było. No.
No, czternaście miałem to tak. Mm.
No jej ciężko było, nie?
A na konsoli
Taka szesnaście.
Nie jest aż taka...
jeszcze na padzie, no to dajcie spokój.
No.
Aha, super.
No ale żeście dojebali.
No to, to zabójca wziął.
O Boże.
Włączę to nagrywanie, to po prostu umrę tu.
O, siema.
Boże, jak to ciemno.
No co siema, siema no.
Siema, no.
No co się ma?
No bo ja jestem już znerwicowana, wiecie. O, to jakieś ciuszki.
Ale nie ma tej mgły tu jakoś dużo, super.
No tu na razie nie ma. Gdzie jest ten generator? Tu.
Ja mam generator w jakimś w ogóle miejscu na y, skrzyżowaniu korytarzy.
Gdzie?
Także to nie jest dobry pomysł, żebym to robił sam.
Ja jestem w tej bibliotece, co kiedyś tam y, Zudiz miał włas u góry, pamiętacie?
Mhm.
To, to, to te, <laughs> co te szafki się tak przestawiały, nie?
Kiedyś wczoraj.
W rezydencie.
Mhm.
O.
Nie wiem, no robię tutaj, jak się idzie do...
Ale tutaj często w ogóle zabójca y, stoi w miejscu. Dużo takich meczy było. Mam nadzieję, że teraz też tak jest.
Ciekawe, jaki zabójca w ogóle.
No.
Byle nie ten doktor, bo to już mi w ogóle wysiądzie wszystko.
Nie, bo to cicho jest.
Cicho, no.
Ojejku, długo się robi strasznie.
O Jezus, słyszę zombie, więc Nemesis.
Małem.
No ale to one sobie mogą chodzić, ale on...
Gena. Za oknami mogą być.
Ale on, on może stać w miejscu, nie?
No właśnie, ale jestem na piętrze.
To jest prawda.
<gasps> Świnia!
Pewnie.
Świnia z zombie?
No to złodziej coś kłamie widocznie.
No i fajnie to było z nią przyjść, nie?
Ale to nie ja.
Dobra.
Gdzie ona jest?
Właśnie nie wiem, bo uciekłem, bo serce, ale nie było jej za mną. Chyba piętro niżej była, dobra, idę ci pomóc.
Nie, bo tutaj ktoś biegł. Jezus Maria! Porwałeś! <laughs> Ale bije, słychać.
No hit. Bo jak jest piętro niżej, to też tak głośno słychać.
Wiem. To jest stresujące. Wiesz co, następny jest... Tam są trzy.
To ja mi latarkę.
A gdzie jesteś? Już się nie ma?
Piętro niżej.
Aha, już jesteś piętro. Piętro niżej.
Znaczy prawie. A świnia idzie do góry, więc trzeba uciekać.
Idzie do mnie. Ona idzie do mnie.
Nie, w drugą stronę.
Tak? No to Grześ.
Ja tam miałem gena dużo zrobionego.
Czekaj, bo cię nie widziała, jest na dole. O, siema.
Kurde, geny. Wszystkie geny są w ogóle...
Patrz Tumberski, a drugą stronę.
Ui. Wszystkie geny są z tamtej strony. Woohoo!
Ona ma, pamiętajcie, że perka, że wyrzuca z ręki wszystko.
Tak?
O, super.
No to po co mi to wszystko?
Tam pobiegł świnia, czy Frodo?
Dlaczego wszyscy są u góry na piętrze gdzieś?
Jest, y, Aga, ktoś w drugą stronę pobiegł za tobą, ale nie wiem kto.
Nie wiem, ja biegnę do tych genów, które
Jezu, dopiero się uleczyłem.
Aha.
Już mam tego dość. Weźcie ją na siebie może, nie. Wszyscy na balkonie stoją, wiadomo co robią.
W jakim balkonie?
Ja się stoję na balkonie akurat.
No właśnie, gówno robicie.
Ja robię na balkonie gena.
Dalej.
Ale...
Mam tego dość.
No ta mgła jest tutaj, jak się poza mapę patrzy, to nad wodą się pełno tej mgły unosi, a na mapie jej nie ma u nas.
O, jest w głównej sali trochę.
Tak? Jest tam?
Mm, ty suko.
No i w końcu, bardzo dobrze.
Aha, samolot leci. Boże, już zlękłam.
Wystarczy tego.
Leci samolot do buzi.
Wysiedź teraz gońcie, ja już chcę mieć spokój.
Chyba cię...
Ale nie tutaj na balkon, gdzie się pali ten. Tutaj nie, przy...
No właśnie jestem na balkonie, gdzie się pali ten?
nie przychodzimy tu.
Jakaś paleta może, czy coś?
Zaje z palety. Jezus, jak stąd się wychodzi? O mój ba- Boże.
O Boże.
Zudiz, ja cię ratuję, a tu takie rzeczy.
A to Zudiz.
Za mi, wiesz? Wiesz?
<laughs> Gdzie jest mój w ogóle gen, który był robiony dużo?
A tutaj się w ogóle nie ma jak tyrpać, bo tutaj te pomieszczenia takie...
To ma ale cześć koło niego, on naprawia generator.
Dobra.
Kurde.
<clears throat> No robię samego genika pierwszego. Jest moja latarka gdzieś powinna być. Nie było jej już się.
Ej, ona mi zabrała tą apteczkę tutaj, tak?
Aha, bo to jest na czas i znika wtedy po...
Ale... Ale dziwne, bo mnie je, bo i nic mi nie wypadło.
Ej, a powiedzcie mi, czy ta apteczka będzie pod hakiem, czy tam, gdzie mnie zabiła?
Póki nie zdążysz, tam gdzie cię uderzyła, ale jeśli nie zdążysz jej podnieść w odpowiednim czasie, to zniknie.
Aha, no to... Hmm.
Dobra, zrobiłem.
No jest jakaś tutaj malaki. Frodo mnie zostawił, mnie robił. <gasps> Latarkę mam.
<laughs>
A potem co? Będę pipczeć i szukać momentu.
No będziemy. No to ja będę pamiętać, jak wiszę tutaj ze świnką. No, spoko, nie ma problemu. Dzisiaj musiałam szukać też jak... <laughs>
Niech słucha jak gra, będzie pipczyć mi tu.
Nie no, co wy robicie? Nikt tutaj po mnie nie przychodzi.
No właśnie, co wy robicie? Rzucić nerkowce cały czas.
Ja nie wiem, gdzie ona jest. Jakie narkowce, jak już dawno je zjadłem. Ja nie widzę, gdzie to jest. Nie mogę się odnaleźć.
Zamiast zrobić coś pożytecznego, to stoi na piętrze i patrzy, jak ja uciekam.
Wiesz, że w tej mapie się nie mogę odnaleźć.
To weźcie sobie tą apteczkę może tutaj.
Idę po ciebie. Albo nie.
No dzięks.
No bo mam świnię tak trochę perfidnie przed oczami i se kucam.
Dzięki, Grzesiu, ale idę po moją apteczkę, wiesz?
Ja ją wezmę, póki ona
No, to ja już leżę.
Jezus, Grzesiu, no przez...
nie zniknie.
No puść mnie, nie!
Ona jest nie się.
Grzesiek!
No i trzeba będzie wypipczyć drugi raz.
No nie lecz! Gdzie jest moja? Nie ma tej apteczki! To co, znikła?
Tumberski, tu u góry po lewej jest twoje, twoja latarka.
Gdzie ta apteka?
Teraz?
Ale to jest te pierwsze uderzenie, czy jak leżysz?
Jak już leżysz.
Uderzenie pierwsze.
Nie, bo jak mnie uderzyła, to mi nic nie wypadło, dopiero jak mnie położyła, to by wypadło.
Pierwsze uderzenie, bo mi wypadła latarka w pierwszym.
No to mnie walnęła i nic mi nie wypadło, dopiero jak mnie położyła.
A gdzie mnie walnęła pierwszy raz?
No to może nie miałeś już nic.
Gdzie mnie walnęła pierwszy raz?
Tak, i potem się leczyłem latarką. Apteczką w sensie.
Panie Zudiz, gdzie to był ten pierwszy raz, jak ona mnie ciulła?
To to mi...
Jezus! Mam dość.
O mój Boże. O nie, zacięło mi się.
No, uderzyła mnie i mi wypadła ta apteczka, no to jak wy gadacie?
Tak?
A ta twoja latarka to jest zużyta, więc po co mi ona?
No bo ona się psuje, jak ona ją...
Zudiz. Tu mi się coś.
No ja nie wiem, powiedziałem ci już.
No jak nie wiem. Kaj się włazi na tą górę tam do tego gene... Aha, dobra.
Nie wiem, ja tam przebiegłem przypadkiem, jak uciekałem.
O, jest tu jakaś apteczka, to może moje.
Jest zużyte, wszystko jest zużyte już, bo to się tracą
Pewnie moja.
Aha.
ładunki, jak ona nas jedzie.
No ale tam była ta moja szczykawka.
To już nie ma.
No! Chyba sobie jaja robisz, jak już miałem koniec leczenia.
No nie wiem.
No ja nie wiem, <laughs> najlepiej powiedzieć.
Ślizgawica dopadła.
O Boże, jeszcze jeden genik.
Boże, gdzie ja w ogóle jestem?
I ciągle koło haka.
To że w głównej sali zrobione, no to chociaż najgorszy.
Nie wiem, jak ona to robi, ona wie, gdzie ja jestem i przez całą mapę biegnie i wie, gdzie jestem.
Jak no barwa, nie?
No, no to fajnie.
Barwa.
Barwę ma.
Ale dobra już.
<laughs> Ratujecie tam, czy nie?
Frodo biegnie w tej swojej sukni ślubnej.
Ja stąd spieprzam, ona gdzieś tu chodzi cały czas. Jezus, chciałabym się, do, chciałabym się dostać na górę tam.
Ona chodzi gdzieś do mnie, ona idzie.
Do tego gena, gdzie ten spali się ten samolot.
No po co? Tam.
Co? Tam jest moja apteczka za moją szczykawkę.
Już nie ma tej apteczki, bo już znikła dawno.
No dlaczego mi tak zrobiliście? Ja się idę chować.
Mam trzy czwarte gena, ona tutaj idzie.
Hmm. Totem świecący zrobię, ok?
Mhm. Jak najbardziej, okej.
No to dobra. <clears throat> Przyjdzie tu mnie zabić.
Nie wiem, gdzie ona jest. Coś za cicho się zrobiło.
No.
Okay. Ej, spi-
No, to za cicho było. Tu jebło, tam jebło.
Chodźcie tutaj, tego gena skończyć.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. A, gdzieś blisko, bo mi serce napieprza.
Tam jest końcóweczka już.
Mhm.
Jesteśmy koło helikoptera z Frodą.
No to róbcie cokolwiek.
No to tam moja apteczka.
Proszę z tą apteczką macie.
Nie widzę tu żadnej apteczki. Nie idziemy.
Ja mam tu mam apteczkę, widzę tą apteczkę tu.
No to weź ją.
Aha, jesteś za ścianą, świetnie.
Tu gdzie leży jest twoja apteczka na dole.
Jezu. Gdzie na dole?
Po schodach.
Nie, to na górze po schodach.
O, jest na dole, po schodach. Chyba zażartujesz.
Dawać mi klucza.
Ona jak mnie powiesi, to umrę.
Poszła wam.
Tu leży? Ale to jest, przecież to jest skrzynka.
O, tam, nie, to jest moja apteczka.
Też zużyta. Czekaj, ja cię wyle... Jaka głupia. No jaka głupia, zamiast cię leży, to ona podnosi te gówno.
Okej.
Aha. Miło, że idę po ciebie.
Ym, dobra, to ja pójdę może otworzyć, nie? A ona tu przyjdzie do mnie. Ja jestem, już będę umierać.
Gdzieś jest koło mnie.
Jestem, już będę umierać. Z Frodo się goni.
No bo ja już na ostatni raz.
A, no to co ty nie mówisz?
No to już widać.
To widać, ja nic nie widzę.
No nie.
Tu mi przeleczyć.
W szafie. Aha, no tak.
Ale blisko bramy.
Otwierasz, tak?
Sorry.
Zostawię cypek, nie?
Mhm.
Okej, zostawiłam.
Tej głównej?
Tak, żeby... Kurde, ona tu do mnie przyjdzie, skoro ona widzi.
Ale główna brama?
Tak.
Mhm, idzie do ciebie.
Tak, ale ja już niestety umieram. Przykro mi, przepraszam.
Hit.
Boże, jakie leczenie długie, co to ma być?
No, tragedia. Tragi tragedia.
Zostało.
Dobra, idziemy po Agę, chodź w drugą stronę.
Ale jak ja przecież ja już umieram.
To dlatego idę po ciebie.
Kurde, no zacina mi się to gówno! Te klatki z dupy.
To już? Jest tu świnia, uciekaj.
No nie mogę, bo mi się zacięło.
Idę po Frodę i umieram.
Bramę otwierać szybko! Bo skaczę teraz, biegnę. A nie, w sumie nie, kurde.
Co w końcu?
To dawaj, Aga, do bramy.
Ale nie wiem, gdzie to znowu jest. Nie.
Dwa. Leczy mnie.
Zapała mi pizdę.
W tą stronę pobiegłaś.
Pobiegła na drugą stronę.
Dobra.
W ogóle ona nikomu nie zakłada klatek na głowę, czemu?
No bo jest głupia śmierci.
Otwieraj tą bramę, a nie leczysz. Aha, Frodo poleci. Idzie po mnie, idzie szybko, szybko, lecz, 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 lecz. A.
Już latarkę upuściłam, to w ogóle nawet w ręce nie miałam.
Ja pierdolę. Jaki me?
No ale osiągnięcie chcę chyba.
Nie było tak źle chyba, nie?
A co znowu?
No, powinienem ukończyć generator, naprawię, a nie, nie naprawiłem go w sumie, więc...
Ja miałam leczyć.
No to dobrze ci poszło.
Ja miałem naprawiać generatory.
No Jezu, Diza wyleczyłam.
Ja miałem naprawiać generatora, ciągle umierałem.
No bo o jest! Moja mapa.
Dom Thompsona jakieś.
Psono. Siema. Chicas.
Chickens.
Biegli jak chyba bieg po życiu.
I Grzesia.
Stakuje się to, bo mam dwa efekty.
O, idzie doktorek.
O Boże, nie, dziękuję.
Uj.
Oślepiłem go tą fajerwerką, serio?
Cała czwórka na pysk od razu.
To dobrze. Goni mnie chyba.
Niech ktoś wróci do gena, bo ja mam perka ładnego.
No idę z tobą. Ja też mam perka.
No ja idę, ja idę nowego już robić.
No to się łączy,
Aha.
Jezus, Tumberski, tak, bo mam dwa razy narysowane.
czy nie?
Patrz, jak zapieprza generator.
Nie powinno się łączyć, bo to się nie łączyło.
No to już się łączę. Czemu Pastula mnie
Że efekt działa tylko
Gdzie on
podrywasz?
jeden.
jest?
Pastula mnie podrywa w domu na środku.
Aha, widzę.
Dla Frodo wskoczył do okna.
W drugą stronę, testy, Boże.
Frodo jest na dachu. Ja w ogóle znowu testów nie mam, o co chodzi.
W ogóle kapie z tego gena jakiś smar.
Dalej. Tu jest w polu.
Szukam totemu też ewentualnie w razie W.
To mi pokazuje niby generator.
Mhm.
To jest w polu dopiero.
Gdzieś... O mój Boże! No nie wierzę! W siebie.
O.
No nic, nieważne. Wyjebał się razem z drzwiami, kurwa. Jezus, no przecież mnie dopadnie.
No te testy w drugą stronę to nie są dla mnie w ogóle.
Nie wiesz, ty pobiegł w ogóle.
Czemu?
W polu.
Ja też.
A jo? Ach, to się już nie da szybciej.
Jest w polu, ja.
Do mnie przyszedł oczywiście.
Froda czasnął.
Dobra, Gilera, idę po ciebie.
No, Kagilera znasz.
Boże. <laughs> Miałam się leczyć, zmarnowałam.
To w ogóle w sufit zaświecić, żeby wiedział, gdzie jesteś.
Nie, nie, nie.
Dobra, to jest mój
Więc ja będę leżeć.
Tam jest gen.
generator, idę po niego.
<clears throat>
Tam jest mój zaczęty już w połowie jest zrobiony.
No to idę, biegnę.
Prze serce, ale w dupie to mam. Się ganiają z tego, co słyszę.
A.
A jesteś za ścianą, świetnie.
Jest.
Paletą trzeba było rzucić.
No, o serio?
W ogóle nie działa spacja, jak on razi prądem od razu. Bez sensu to jest.
No. Nie działa niestety. Mamy...
Dawno by dostał na pysk i by się skończyło.
Teraz mamy zlagowane mózgi.
Sranie.
Zrobię ci, ale jeszcze poczekam, aż trochę kawałek dalej pójdzie.
Zlagowane mózgi.
Dobra, może być.
Gdzie on poszedł?
Uciekaj, bo on przyjdzie tu z powrotem.
A, Barona nie ma, no super. Idzie za mną, chuj.
Halo? Panie doktorze? No kurwa.
Serio?
Dobra, stój pod tą paletą.
Czekaj, bo mam D S A.
Uciekniesz? Bo nie już go paletą piznąć.
Mhm.
Już uciekłeś, nie? Tak? Okej.
Ślepiłem chuj.
Za tobą poszedł. <clears throat>
Mówię, że go oślepiłem.
O nie.
Kurwa.
Każda ciota tego gra.
Razi i razi, i razi, i razi. Nic więcej tylko razi tym prądem. Miał sraczki dostać.
Musimy leczyć ktoś.
Aha, je. Może on jest tak słaby. O nie! Wiedziałem, że to zrobię. Zawsze tak robię, zawsze to przyspieprzyć.
Gdzie ten ciul?
Gdzie jest ktoś, żeby mnie uleczyć?
Ja przydam się wrobić.
Ja lecę.
Nie masz się sam?
Mm-mm.
No wziął cię.
No raczej.
Są to jakieś w ogóle szafki?
Kurde.
Jeszcze na wzgórze mnie daje, jaki hit. Widzę was. I can see you. A co to taki przede mną stoi? Tak to, to, to idzie po mnie.
Aha, ale ja nie mam zegarka.
Dobra, trudno, umrę.
Chodź.
Umrę, chodź.
Chodź! Tam masz umrzeć.
Bo nie mogę walnąć paletą, bo dziad. No właśnie, zelektryzował.
Gdzie to jest? Aha, tu.
W tym samym miejscu, gdzie byłem przed sekundą. <laughs> Stoi się, patrz!
Boże, no nikt... Ja potrzebuję leczenia.
I stanęła na wzgórzu i się ogląda w ogóle.
Jaka wredna suka.
No, fajnie było z wami grać. Jak już Maciej zelektryzował, mnie stałem koło palety i dupa. Patrz, będzie stał i kampił. To nie on.
No nie widzę go koło haka.
Nie, to on, kampi.
Nie, nie widzę go koło haka.
Mówię, że kampi. To widzę chyba, że biega.
Ale teraz biega. No ale pobiegł. Ściągać?
A i tak już umrę, więc możesz.
No i spadaj. Uciekaj stąd.
Nie wiem, w którą stronę.
No nie w tamtą.
Jeszcze drę ryja, bo jestem osaczony.
Aż Boże!
Widział mnie. Biegnie za mną. A tu jest kolejny hak, więc ja już nie żyję.
Nie, no ja jestem. Aha. Tak, Jezus, no czekaj, biegnę, bo ja mam ta latarka. Ja was nie, ja was nie widzę zaś.
No, czy to kur...
Cholera jasna.
Dobra, fajnie się grało.
Ale to ja go muszę oślepić, jak on cię będzie niósł.
Nie, jak już mnie podnosi. Już za późno, bo wiszę.
Tak? No to ja spierdzielam stąd.
Para.
Przepraszam.
Luz.
No mnie teraz będzie gonił pewnie.
A latarkę zostawię jak chcesz, prawie cała, w ogóle nie użyta.
Ja mam, w ogóle też nie użyłam, no taka jestem właśnie koleżanka.
Hmm, jaki miał borrow time'a w ogóle, jaki wstyd.
Ja mam, tylko że mnie nikt nie chce uleczyć.
Elo.
No sorry, ja umieram. Znaczy już umarłem w sumie, więc elo.
No spoko.
O Boże!
No i nie oślepiłam! No bez przesady! Ile to będę świecić, kurwa?
Aha, w ogóle jest naprawione wszystko, hit.
Tak, już bramę ktoś otwierał przecież. Ty otwierałeś, nie? Nie,
Frodo otwiera.
Mhm.
Tumberski otwierał. Tumberski.
Frodo otwiera.
No widzę, że Aga też wie, kto tu kim gra.
No idziesz na wzgórze jak ja. Będzie
Boże.
No.
kampił pewnie. Mam dziwne wrażenie, że będzie kampił.
Kurde, no, bez sensu. A może nie będzie.
Nie, idzie do Froda. Patrz, patrz jak leci, patrz, patrz, patrz. Frodek go wzywa, jeszcze palcem pokazuje. I ucieka, patrz, patrz, spierdolą. Także nara Aga.
Mm. Nie ucieknie, nie zostawi mnie.
Coś mówiłaś?
Ej, czemu umarłam?
Bo uciekli wszyscy.
No wiecie co? Nie gram już z wami.
Jest po prostu hit, taką gra.
Ja piszę, że fuck you all.
No ale jak ja byłem ranny cały mecz.
Dzięki.
Ale mnie nie interesuje to w ogóle.
Hmm.